Pogórze Przemyskie, dziś uznawane za najdzikszy i najmniej zagospodarowany obszar województwa podkarpackiego, przed drugą wojną w większości zamieszkane było przez Ukraińców. Tuż po zakończeniu wojny tych ludzi wysiedlono. Zniszczeń dopełniły toczące się na tym terenie walki z ukraińską powstańczą armią. Po akcji Wisła w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku Pogórze opustoszało. Po wsiach pozostały jedynie fundamenty domostw i przydrożne kapliczki. Te odludne okolice szczególnie piękne są wiosną. Charakterystycznym elementem krajobrazu Pogórza są drewniane cerkwie, których kilka do dzisiaj ocalało. Tym razem odwiedzimy dwie z nich, w Piątkowej i Jaworniku. Cerkiew grecko-katolicka w Piątkowej Ruskiej pod wezwaniem świętego Dymitra jest szczególnie warta obejrzenia, bo to jeden z najpiękniejszych tego typu obiektów na Podkarpaciu. Ta świątynia należy do nielicznie zachowanych w południowo-wschodniej Polsce trójdzielnych cerkwi kopułowych. Na nadprożu głównego wejścia widnieje napis: oddaje się tę cerkiew roku Bożego tysiąc siedemset trzydziestego drugiego. Jednak specjaliści, analizując cechy architektoniczne świątyni, twierdzą, że jest to data remontu lub przebudowy, a sama konstrukcja jest wcześniejsza. Cerkiew obecnie nie jest użytkowana. Położony niedaleko Piątkowej Jawornik Ruski to wieś znana z tego, że urodził się w niej Michał Werbycki, twórca hymnu narodowego Ukrainy. Przed drugą wojną była to ludna wieś, w której mieszkało dwa i pół tysiąca osób. Dla porównania dzisiaj Jawornik ma tylko stu sześćdziesięciu mieszkańców. Tutejsza cerkiew grecko-katolicka, także pod wezwaniem świętego Dymitra, powstała w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku. Po drugiej wojnie była użytkowana przez parafię rzymskokatolicką. A od kilku lat po zbudowaniu kościoła przestała być użytkowana.
Drewniane cerkwie to perełki architektury promowane jako wizytówki południowych i wschodnich rubieży Podkarpacia. Jest jednak cerkiew murowana, równie, a może nawet bardziej cenna niż wspomniane. Chodzi o świątynię pod wezwaniem świętego Onufrego w Posadzie Rybotyckiej. To najstarsza zachowana cerkiew w Polsce i jedyna obok świątyni w Supraślu cerkiew obronna na terenie naszego kraju. Świątynia pochodzi z przełomu czternastego i piętnastego wieku. Najpierw użytkowali ją prawosławni, a potem grekokatolicy. Po drugiej wojnie, po wysiedleniu mieszkańców, cerkiew została zdewastowana i pozbawiona wyposażenia. W latach powojennych kilkakrotnie była remontowana. Obecnie cerkiew stanowi filię Muzeum Narodowego Ziemi Przemyskiej.